To najpierw sobie włączę OpenOffice'a Writera, bo robimy w edytorze tekstu. I naszym zadaniem jest zrobić taką znowu tabelkę. Ta tabelka ma 5 kolumn i 6 wierszy szerokości. Czyli klikam sobie wstaw, tabela i 5 kolumn, 6 wierszy. Czyli coś takiego. W pierwszym wierszu mają być nagłówki, więc wpisuję sobie nagłówki. Tło ma być zielone, więc zaznaczę sobie całą tą linię, wiaderko i zielone. A tekst jest na biało, więc wezmę sobie literkę i na biało i na środek, bo są wyśrodkowane. Jedziemy dalej. Tutaj ma być numer 1, kropka. Jak zrobię kropkę i przejdę do następnej kolumny, to on wpisze datę. O, nie chcemy tego. Możemy tego uniknąć na przykład wpisując Enter. Zresztą możemy o tak zrobić, będzie ładniej. Jedziemy dalej. Nazwa. Nazwa to kwadrat, załóżmy. Tak, bo mamy zrobić w każdym wierszu wpisać pole i obwód i rysunek figur płaskich kwadratu, prostokąta, trójkąta, trapezu i koła. Dobra. Pole kwadratu, jak być może wiemy, liczy się a razy a albo a kwadrat. I mamy się nauczyć dzisiaj, w jaki sposób zrobić kwadrat, w jaki sposób zrobić, żeby liczba była w indeksie górnym. Żeby to zrobić, zaznaczam sobie tą liczbę i w OpenOffice robi się to tak, że prawy przycisk, znak i prawdopodobnie otworzy Wam się czcionka. Trzeba przeskoczyć do pozycja i wybieramy indeks górny. I OK. I pojawi się indeks górny. Nagrywam film i ten film będzie dostępny na YouTubie, także będziecie mogli sobie do tego wrócić, żeby było Wam łatwiej zrobić to zadanie. Następnie obwód.
Obwód to 4a, tutaj nie ma nic trudnego i na koniec wstawiamy sobie rysunek kwadratu. Generalnie ostatnio robiliśmy zadania, które wymagały rysowania, czyli włączyliśmy sobie w pasku narzędzi rysowanie, rysunek. I jak mamy tu ptaszek, to mamy włączone te narzędzia do rysowania i tutaj są różne takie rzeczy, które nam się przydadzą, kwadraty na przykład. O, zdaje się, że w tym miejscu. Istotnie jest kwadrat, to mogę sobie go wybrać i narysować i super. Dobra. O, może zróbmy sobie koło następne. Czyli wpiszę 2. Znowu sobie to przesunę w dół może. Za pomocą przycisku Enter. Tutaj wpiszę koło. Jak być może pamiętamy, pole koła to jest pi r kwadrat i problemem jest to, że musimy wpisać symbol liczby pi. Żeby wstawić ten symbol, znowu kliknę wstaw, tym razem znak specjalny. Litera pi jest grecką literą i znajdziemy ją, możemy w tablicy Unicode, o której rozmawialiśmy przy okazji budowy komputera, możemy znaleźć od razu sobie, żeby było szybciej, alfabet grecki podstawowy i tu znajdziemy pi. Pi to jest to coś. Jak damy OK, to on wstawi pi. Tutaj jest też wielkie pi chyba, ale weźmy sobie małe, bo ładniejsze. Wszystko co małe, ładniejsze. OK, mi się pojawiło nawet kilka tych pi. Jedno mi będzie potrzebne w sumie w tym oknie, to sobie już tam przerzucę, Ctrl X, Ctrl V. A tutaj trzeba napisać, że pole to jest pi r do kwadratu, czyli znowu muszę zrobić dwójkę w indeksie górnym, zaznaczam dwójkę myszką, prawy przycisk, znak i indeks górny. A obwód koła liczy się 2pi r, gdzie r jest promieniem owego koła. No i trzeba wstawić tylko rysunek koła. Znowu skorzystamy sobie z kształtów i jest koło. Dobra, pokażę Wam jeszcze elipsę. Nie elipsę, co ja gadam, a trapez trzeba wstawić. Problem polega na tym, że trapez, jaki tutaj jest, to jest trapez, jest do góry nogami. Jak go narysuję, jest do góry nogami. Można go obrócić. Żeby go obrócić, prawy przycisk, pozycja i rozmiar.
I mógłbym tutaj wpisać 180 stopni, bo tyle chcę go obrócić, albo nacisnę w tym miejscu i komputer wpisze automatycznie 180. OK, obrócone. Tak? Aha, i zapomniałbym, że chciałbym to wszystko wyrównać na środek, bo takie jest polecenie w tym zadaniu. I tak mamy zrobić pozostałe figury płaskie.